Czytamy dwunasty rozdział Ewangelii Świętego Jana, Maria, siostra Marty i Łazarza, przynosi do Jezusa drogocenny olejek i wylewa na Jego stopy, po czym wyciera stopy Jezusa swoimi włosami. Ile dla niej znaczy ten gest? Ile znaczy dla Jezusa, skoro na Niego pozwala? Ile jest warta przyjaźń Jezusa? I taka bliskość. Ile jest warte wskrzeszenie łazarza? Judasz wycenia ten gest na 300 denarów i właściwie policzył tylko za materiał. Zawsze, kiedy próbujemy w materialny sposób przeliczać sprawy duchowe, dojdziemy do absurdu. Nie da się oszacować w ten sposób wartości Mszy Świętej, sakramentów, spowiedzi, rozgrzeszenia, pojednania, przebaczenia, miłości, sensu życia, pokoju, słowa Bożego. To prawda, że kościół musi funkcjonować w jakichś realiach gospodarczych i można się o to spierać, żeby wypracować jak najlepszy model ale jeżeli ktoś próbuje sprawy duchowe przeliczać na denary, to jest to logika Judasza, bez względu na to czy ma święcenia, czy nie. Zbawienie jest nam dane za darmo, a jednocześnie nie ma takiej ceny, której nie byłoby warte. To słowo na dziś, a o jutrze masz wiedzieć to jedynie, że opatrzność wstanie dla ciebie. Wcześniej niż słońce.